Ale mam plan, krzyczę, ale, ale duży portfel mam. Nie chcesz ze mną zagrać, no to zagram sam. Ale, ale mówię jej, ale, ale na bank. Ona mnie nie chce, ale mam plan. Krzyczę, ale, ale duży portfel mam. Nie chcesz ze mną zagrać, no to zagram sam. Ale, ale mówię jej, ale, ale na bank.
Ale w dzisiejszym odcinku będziemy. Za dużo to nie mam gier, ale. No dobra, dzisiaj będziemy sobie grali. No w Brawl Starsa na pewno nie. Dzisiaj będziemy grać w taką grę, <clears throat> której na pewno jeszcze nie mam <clears throat> i nie wiem w ogóle, jak ona się nazywa. <clears throat> Dobra. Ej, dobra, bez kitu nie wiem, jak ta aplikacja się nazywa. Przepraszam was bardzo, ale nie wiem, jak ta aplikacja się nazywa. Dobra, słuchajcie, dzisiaj w sklepie Play będziemy Dobra, słuchajcie, dzisiaj w sklepie Play będziemy wyszukiwać po prostu gry na telefonie, na Androidzie naszym. <clears throat> I tyle. Bym co, ej, z Minecrafta byłby odcinek, ale muszę za niego zapłacić. Dobra. <clears throat> Dobra. W sumie nie wiem, czy to się pobierze szybko. Dobra. Minecraft damy. Minecraft. Enter. <clears throat> Minecrafta. <clears throat> Przepraszam. Dobra, słuchajcie. Ło, byłoby blisko. Dzisiaj sobie zagrajmy. W co by tutaj zagrać? Znaczy sam nie wiem. Siren Head? Nie, to jest za głupie Siren Heada. Może jakiś Crafting and Building, ale nie, nie Crafting and Building, bo mi się nie chce, dobra. Nie wiem w sumie, co ten. Nie wiem w sumie, co to. Ej, dobra, słuchajcie, weźmy sobie tego Skyblocka w Minecrafcie. <clears throat> Ciekawe, czy to będzie prawdziwy Skyblock, czy jakaś pomyłka. A jak to będzie dobry Skyblock, to. <clears throat> A nie, to nie będę za długo czekał, dobra. Nie bierzemy tego Skyblocka. Uuu. Mastercraft. Darmowy. Co tutaj można robić? Tu są jakieś mody. Mody. Dobra, ale nie chodzi o to. Mi chodzi <clears throat> ten Roblox. Robloxin. <clears throat> Na pewno sobie dzisiaj coś zainstalujemy, ale na pewno. No dobra, teraz, ale. <clears throat> Dobra, słuchajcie, dzisiaj pewnie zagramy w Jailbreaka, ale ja il break. Dzisiaj sobie zagramy w Jailbreaka, ale nie w Robloxie, tylko wiecie gdzie. Dobra, zobaczymy, co to jest za jailbreak. A, to jest normalny jailbreak, tylko <clears throat> A ja nie wiem, czy to jest prawda. Napiszcie mi proszę w komentarzu, czy to jest prawdziwy jailbreak, czy nie. Ja w sumie nie wiem i nawet no będziemy sobie dzisiaj grali w taką gierkę jak jailbreak, tylko bez nie wchodzenia w Roblox. Coś takiego. O. To sobie instaluje się, a ja w tym czasie oglądam sobie jakieś śmieszne filmiki. Dobra, jakie tutaj filmiki by trzeba tutaj. Dobra, nie wiem co. Nie wiem. iPhone X, X. Dobra, to jest moje ulubione. <clears throat> Tutaj jest iPhone X, ale ja go nie mam, bo to jest jednak ściema. Nie, nie chcę tego. Dobra. A to co to jest? Co się dzieje? Dobra. <clears throat> Nie chcę. Mam iPhone'a, nie mam. Napiszcie w komentarzu, kto z moich widzów kupi mi iPhone'a, bo ja nie wiem. Bo ja nawet sam chcę mieć iPhone'a. A raczej Samsunga niż iPhone'a. Aha, to jest iPhone coś tam. Nie, to jest iPhone XS. Kto ma z was iPhone'a XS, zostawia łapkę w górę. Subskrypcji nie musicie, ale możecie. Zostawcie subskrypcję też. Jak będzie pod tym filmem 45 tysięcy łapek w górę, to nagrywam kolejny odcinek z wiecie czego. To nagrywam kolejny odcinek na mój kanał, jeśli będzie 45 tysięcy, nie wiem powiedzieć. Jak będzie 45 tysięcy łapek w górę, to zagramy sobie w tego jailbreaka, tylko musicie tyle dobić, bo naprawdę wy mnie nie lubicie, ale musicie, bo jak tyle dobijecie, to będę was lubiał i wiecie co. Dobra. iPhone 12 Pro to jest, tak? Dobra. Ej, to jest ukryte?
Tu jest ukryte, a na obrazku jest tutaj numer pokazany. Ej, dlaczego tak jest? Dobra. Nie moja sprawa. <clears throat> Nie moja sprawa i tyle. Dobra. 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 <clears throat> Nie będę mówił ej, dobra. Nie będę mówił ej, dobra, bo to w sumie nie ma sensu. Dobra. Co byśmy tutaj puścili? Może Abrę, bo mi się znudziło. Dobra, puszczę sobie Abrę. A tutaj się jak instaluje? No, przesyła się film i instaluje się JB. Oczywiście nagrałem filmik. Nagrałem filmik i go przesyłam. Dobra. Muszę napisać oczywiście Abra i ty, bo tam jest minecraftowy Abra. A ja chcę Abra i ty po prostu. Dobra. Tutaj jest ten. Tutaj iPhone 12 Pro. To dla niego. O! <clears throat> A co to? A to już sprawdzałem, to wiem. To jest RTV AGD. Ze Klausem to jest. Czekajcie chwilę, bo to jest za głośno. <clears throat> Już.
Ciśnij gaz, ale prosto, czemu skręcasz?
Jadę prosto. Patrzcie, jakie hulajnogi.
Ej, ale wydaje mi się, że ta jest najfajniejsza, przynajmniej wygląda najlepiej. On stary chyba nie działa, jest zablokowany.
Jak jest?
Działa. Udaj się do raju gamerów.
Czekaj, gry, gry, gry. Tam są pralki lodówki.
Gdzie są gry?
Ej, stary, gramy w chowanego, rozumiesz to?
Jasne.
Dużo widzimy w każdym razie.
Tak.
Pralki, które w sumie nas chyba nie interesują. Jakiś piekarnik, lodówki. Nie wiem, ktoś z was potrzebuje lodówkę?
Ja bym chciała jakąś czarną.
Listę na euro.com.pl.
Euro.com.pl. Ja bym sobie jakiś telefon wystawił, tylko <clears throat> nie wiem co, dobra. Ja sobie biorę to. <clears throat> Kto źle odpowie na te pytania, wpada do gluta. Dobra. Omiń mi to i tyle, dobra. To jest pełno gluta. A to jest w ogóle...
Jeszcze? Jedna rzecz.
No stary, to nie jest dobra odpowiedź.
A, te takie parodie też z perspektywy psa, nauczyciela, gracza i tak dalej. To jest to?
No to się zgadza, ja to kojarzę.
Dobra, słuchajcie, nawet tego, ja teraz do basenu.
Wrzuć go, wrzuć go, tak, tak!
Zaraz was uchlapię i się skończy. Bum!
Okej, widzisz, basen się odegrał, chciałeś go
Dobra, lecimy z kolejnymi pytaniami. Pierwsze pytanko Maciocha, musisz teraz sobie wylosować karteczkę i zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Dobra, coś mam, coś mam.
Wpadajcie na kanał Macioch i tyle.
Dobra, co to jest? Pokaż nam, co to jest. Ej. Numer 1, jakoś tak, nie wiem, idzie po kolei, ale spoko, dobrze, no to musimy tylko sprawdzić pierwsze pytanie. Przeczytaj mu, zobaczymy, czy będzie wpadał do basenu, czy też nie.
Okej, dobra. Jaki jest najpopularniejszy film na kanale Abra?
O kurczę, to nie jest takie proste pytanie.
Ej, ale niech jeszcze musi podać wyświetlenia. Niech musi podać wyświetlenia.
Nie.
Możesz się pomylić o 100 tysięcy.
O 100 tysięcy.
Najpopularniejszy nasz film.
Słuchajcie, to nie jest takie proste pytanie, ponieważ przez bardzo długi okres film z materacem, prakiem materacem był, ale potem przegonił go jakiś mystery box, tak?
Dobra, dobra, szybka odpowiedź. Ile wyświetleń i jaki film?
Dobra, moja odpowiedź to jest jednak materac. Czy to jest dobre?
Tak, to jest dobra akurat odpowiedź.
Okej.
To jest moje pytanie, ja je pisałem, no.
Słuchajcie, nie mam pojęcia, ile ma wyświetleń.
1,8 milionów.
Wydaje mi się, że nie 2 miliony, więc daję 1,9.
1,8.
1,8, czyli dobrze, bo się mogłem pomylić o 100 tysięcy.
No dobra, niech będzie, no uratowany.
Tak, ale wow, ale słuchajcie, gdyby nie ten zapas, który dał mi Sebek, to bym już leciał w basenie.
Teraz przyszła pora na to, aby Sebastian wybrał sobie pierwszą karteczkę i odpowiedział na pierwsze pytanie. Pokaż, co tutaj wylosowałeś. 4. Ej, jakoś tak powoli idzie, ale spoko. Mamy już, słuchajcie, 3 pytania za sobą.
Słuchajcie, ja jestem tylko...
Powiedz nam tylko, co to jest właśnie za pytanie i
Wiecie.
Dobra.
czy on wpadnie do basenu. Jak dla mnie tak.
Czwarte pytanie brzmi, kto zrobił rekord wyświetleń w Polsce w jednym miesiącu kiedykolwiek?
Chyba ty nie śledzisz aż tak YouTube'a, żeby zgadnąć, ale w każdym razie w miesiąc rekord wyświetleń w Polsce. Mówimy o YouTuberach, a nie o jakichś kanałach muzycznych i telewizyjnych.
Tak, dokładnie. Chodzi o po prostu twórcę, a nie kanał muzyczny z piosenkami.
Mogę tylko podpowiedzieć, że to duży kanał. <laughs> Tak.
Dobra, duży kanał, tak? Czyli, ale to jest taki bardzo duży, czy taki średnio duży?
Dobra, odpowiedź, odpowiedź.
Nie, stary, to ty masz odpowiedzieć, nie my.
Jaki kanał?
Blow.
Dlaczego?
Co?
Nie.
Dlaczego było?
Nie, dobra, wrzucamy go do basenu!
Dobra, wrzucamy cię! To jest mocne!
Wrzucamy cię!
Stary, przykro mi, ale muszę cię
Wrzucaj go, wrzucaj! No ej, musisz się zgodzić, stary. Dobra, wpadaj.
Jezu! Nagrywam odcinek, nie mam czasu.
Znowu?
No znowu, bo ja mam dużo montażu i dużo filmów muszę.
Mogę
Nie, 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 nie.
pozdrowić?
Dobra, czego?
To się nagrywa?
Tak, możesz pozdrowić moich widzów.
Dobra. Ja...
No mów!
No daj, bo nie słychać cię.
Nie! No słychać!
Czemu? Dobra. Ja bym chciała pozdrowić całą moją klasę, nie no, żartuję.
Oliwię.
Pole, bardzo pozdrawiam.
Pole i Oliwię.
Pole, Oliwię, no kocham was.
Pozdrawiacie. I wpadajcie jeszcze na TikToka
Nie, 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 nie.
koleżanki Amelki z klasy. I wpadajcie na jej TikToka, czarodziejka.
Amelka, nie, Amelka, 13-16.
Wpadajcie do mojej siostry Amelka 1316 i jeszcze do koleżanki Amelki, czyli czarodziejka z Księżyca 0.
Nie.
Czarodziejka, podłoga z Księżyca.
Pozdrawiam, pozdrawiam, do widzenia.
Pozdrawiam. Dobra, oglądamy, bo tutaj nie ma co ani.
O, stary!
Nie,
Odpowiedź była przez długi czas to Minecraft, ale ostatnio chyba Freeze zrobił rekord, ponad 80 milionów.
Tak, Phil go przegonił, tak, ale on i tak nie był blisko, no bo no.
Karol, czemu to zrobiłeś?
O kurde, ej, to było dobre.
Dobra, myślałem, że ten glut będzie mega nieprzyjemny, ale w sumie to jest ciepło, więc abra...
Ej, ale on jest obrzydliwy i on śmierdzi. Chcesz jeszcze raz
Stary.
Nie, nie, ale ty chcesz skoczyć.
wskoczyć, Sebek? Jeszcze raz możemy go wrzucić.
Nie no, dobra, słuchajcie, ja teraz przejmuję kamerę, wylosuję sobie kolejną karteczkę, zobaczymy, czy odpowiem na pytanie. Może tak, może nie. Powiem wam, że nie chciałbym skończyć jak Sebastian, ale on mówi, że nie jest tak źle, więc zobaczymy. W każdym razie, dobra, dawaj mi tutaj, wylosujemy sobie coś randomowego.
Czeka coś dla ciebie.
O, może być na przykład to. Mamy, słuchajcie, numer 14. Jest to pytanie 14, czyli przedostatnie. Powiedz nam, dobra, masz sobie tą karteczkę, powiedz, co to jest za pytanie.
Nie no, tę karteczkę zostaw, czytaj pytanie, gościu.
Okej, jaka jest najpopularniejsza polska piosenka na YouTubie? I ile ma wyświetleń?
Okej, też musisz podać wyświetlenia, możesz się pomylić o ile.
Ej, powiedziałbym,
Tutaj możesz się pomylić o milion.
Co? Aż o milion?
ta piosenka ma pewnie z 200-300 milionów.
Słuchaj, no masz...
No ja nie mogę, dobra, słuchajcie, jak dla mnie Miłość w Zakopanem to jest chyba najpopularniejsza, ona ma ponad 200, to na pewno, bo sprawdzałem ostatnio chyba 205 czy coś takiego, ale było jeszcze disco kaczuszki.
Stary, piosenka.
Wiecie, to co... Ej, jak dla mnie kaczuszki, jak dla mnie kaczuszki to jest odpowiedź 200, nie, 295 milionów, to jest moja odpowiedź i to są disco kaczuszki.
Tak, kaczuszki też miały bardzo dużo, bardzo, bardzo dużo. Stary, jaka jest odpowiedź, bo ty wiesz?
A więc odpowiedź jest błędna.
A, czyli już wlatujesz! <laughs> Słuchajcie, to, że ucieka, to go nie ochroni przed tym glutem, nie ma takiej opcji, zaraz go ogarniemy.
Odpowiedź to Gumi Miś.
A ty nie chcesz samego sera, bo
To jest jakaś piosenka Bani
Jak,
nie ma
Duma.
co to jest gumimiś?
bułek przecież.
Ej, faktycznie to miało
No dobra, to sobie ja idę
Gumi Miś i ma
300 milionów.
dalej nagrywać.
357 milionów.
Wow.
Dobra, a mogę chociaż samemu wskoczyć samowolnie?
Możesz!
Nie.
Dobra, ja nie wiem, co to jest gumimiś, ale on załatwił Abrze kąpiel w glucie, także...
Ja też nie wiem. A ja mogę samemu wskoczyć?
Sebek, rób swoją powinność.
O nie, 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 nie!
Wow, nie, nie! Nie no, bez przesady.
O, stary! To jest obrzydliwe!
Stary, jak go wrzuciłeś, co to było?
O, ej, ale szczerze, jest mega ciepły przynajmniej.
Ale stary, jesteś cały mokry, ja...
Ale on nie ma głowy mokrej nawet.
No to akurat prawda.
A to mi się, ale to tak mnie wrzuciłeś, tak mnie wrzuciłeś.
No prawie.
Stary, proszę nie wrzucaj mnie tak, okej?
Ej, ale muszę przyznać, słuchajcie, jest turbo ciepłe. Wskakujesz teraz, elo!
Aha! Stary, to ty też wskakuj, dawaj, dawaj!
Nie!
Ej, słuchajcie, to miała być kara za złą odpowiedź, a tu się okazuje, że to jest nagroda. Coś tu poszło nie tak.
Ej, jest super cool w sumie. Chociaż nie, no dobra, ten... Ej.
Dobra, jeszcze raz!
<laughs> Ej, naprawdę, on jest przyświrowany dzisiaj.
Stary, ty się nie kleisz, jeszcze to no, obrzydliwe to, o Jezu, i on capi.
Kleje się, ciuchy do mnie kleją.
Dobra, lecimy z kolejnymi pytankami. Teraz kolejne pytanko przed Maćkiem. Będzie losowanko, więc sobie wylosuj jakiś jeden numer. Ile już jest za nami odpowiedzi? Chyba 4, tak?
4, tak.
Chwila, bo mam tu dwie karteczki, wybieram jedną oczywiście.
Chyba 4. Dobra, wybieraj jedną, zobaczymy, co to będzie. Jestem bardzo ciekaw, ty bierz telefon.
11.
11, okej, to możesz już rzucić na podłogę, to pytanie teraz będzie tylko dla ciebie.
Nie udało mi się.
Przeczytaj nam, co to jest za pytanie. Albo daj, ja przeczytam.
Dobra.
Ja na pewno odpowiem na nie dobrze, bo ja tam nie wskakuję.
Dobra, zobaczymy.
Nie wskakuję.
Okej, to jest akurat ciekawe pytanie. Z kim walczył Isamu na Fame MMA? Jeśli się nie mylę, to chyba była czwórka, tak? Chyba czwórka.
Nie wiem.
Ostatnie to było chyba na ostatniej gali.
Nie, nie, nie. Nie było na ostatniej.
Nie, galę wcześniej na pewno.
Okej, ale on był tylko raz na Fame MMA, bo ja kojarzę jego walkę, słuchajcie.
Tak mi się wydaje. Isamu z kim walczył i wygrał.
Muszę...
O, wygrał.
Tak, to pamiętam. Pamiętam dokładnie tę walkę, więc muszę was zmartwić, ale znam odpowiedź.
Nie.
Tak, ja wiem, że to był DJ
Nie.
No nie, on miał
Palasite.
Nie!
wskoczyć, no kurde.
Ale stary, oglądaliśmy razem tę walkę, no to...
A. Dobra, teraz odpowie Sebastian, zobaczymy, czy wpadnie. Drugie pytanie do Sebastiana, drugie z pięciu, więc wylosuj sobie kolejną karteczkę, zobaczymy. Wszystkie, tak jak mówię, pytania tyczą się YouTube'a.
Dawaj, maszyna losująca.
O, może być to niby Fame MMA, ale też YouTube'owe, powiedzmy, że z YouTuberami, tak? Co ty tam masz? Jaki numer?
8.
Numer 8, zobaczmy, co to jest.
Dobra, już sprawdzamy.
Jestem ciekaw, czy Sebastian dzisiaj wpadnie 5 razy na 5 szans, ale przeczytaj mu pytanie. Zobaczymy, numer 8.
Pytanie numer 8 wydaje mi się, że nie jest jakieś bardzo trudne i brzmi następująco. Czym od jakiegoś czasu
Informacja tylko dla studentów. W tym semestrze mamy dla Ciebie nową usługę Allegro Smart Student na pół roku za darmo.
zajmuje się kamerzysta na dużą skalę? Kamerzysta Kruszwila oczywiście.
Kamerzysta Kruszwila, to jest chyba proste, bardzo proste pytanie.
Bo on niedawno, można powiedzieć, zmienił profesję.
Tak, dobra.
No.
Dobra, no to on tam za muzykę się wziął jakiś.
To było proste.
A, dobra, nie wiem, kto to wymyślił, ale łatwe to było pytanie.
To łatwe.
To nie było chyba twoje pytanie. Nie, no dobra, to było za łatwe. Teraz znowu moja kolej, będzie to trzecia tura. Moje trzecie pytanie, potem trzecie chłopaków. Ja bym nie chciał wpaść kolejny raz.
Zaczynamy trzecią turę, jak na razie Abra i Sebek są mokrzy, ja jestem suchutki, także bardzo się cieszę.
Numer 3. Pytanie numer 3.
Trzecia tura, pytanie numer 3, idealnie.
A akurat chyba trzecie pytanie było moje, więc ja mogę znać akurat odpowiedź na nie.
Ale to jest
Dawaj gościu, czytaj
No dawaj,
najprostsze pytanie, jakie on
trzecie pytanie.
dawaj, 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 dawaj.
mógł dostać. Ile wyświetleń ma kanał Abra?
A, no to to jest moje pytanie. No to chyba dzisiaj albo jutro równe 100 milionów. Równe 100 milionów? I o ile mogę się pomylić?
O 100 milionów.
No ja coś tak... O 100 nie, absolutnie.
Nie, akurat to moje pytanie, więc spoko.
Musi być, stary, równa liczba, co do jednego wyświetlenia.
No to 99 milionów 540 tysięcy. Tak jest moje.
I jeszcze...
541?
Dobra, dobra, dawajcie kolejne pytanie, akurat to było łatwe, może w następnej turze wskoczę. Ten basen naprawdę nie wygląda zachęcająco, jak sami widzicie, na samym wierzchu, słuchajcie, pływa glut. To nie są brudy, znaczy liście też są, ale naprawdę tutaj pływa glut. Ja oczywiście się teraz uratowałem. Nie wiem, słuchajcie, jak to będzie z Sebastianem i Maćkiem, bo teraz jest trzecie pytanie Maćka. Okej, jeszcze Sebastian tutaj losuje.
Maszyna losująca.
Dobrze, zobaczmy, słuchajcie, co z tego wyjdzie. Dawaj jakąś jedną karteczkę, okej.
Mam coś, mam.
I co to jest za pytanie? Powiedz nam.
To jest albo 9, albo 6. Ktoś nie oznaczył odpowiednio. Mi się wydaje, że to jest 6.
Nie, 9.
Nie, to jest 9, stary. Dla mnie to jest 9.
9? Na pewno. A ja bym wolał szóstkę chyba, wiecie?
Dobra, to jest 9, elo. Dobra, dawaj pytanie, zobaczymy, czy jest łatwe, czy to jest trudne.
Okej, wymień wszystkich, podkreślam, wszystkich
Wszystkich.
Okej.
członków ekipy Friza.
O, okej, dobra.
Ej, słuchajcie, to jest trochę trudne pytanie, bo tak naprawdę...
Nie no, beznadziejnie łatwe, gościu.
Ale stary, tam mieszka naprawdę sporo osób. No ale dobra, zaczynamy.
Nie, mówimy o ekipie, mówimy tylko o ekipie.
Okej, czyli o tej najlepszej paczce takiej, dobra.
Tak, tak,
Tak.
To w takim razie musi tam być na pewno Mini Mike, Romba, Wujek Łuki.
chyba tej najbliższej, powiedzmy. Okej, to się wszystko zgadza póki co.
Weronika też jest w ekipie, okej.
No chyba, no to nie, no tak, jak najbardziej jest w ekipie.
Oprócz tego na pewno będzie jeszcze Mikser, Poczciwy Krzychu. I ta jedna dziewczyna jest jeszcze dziewczyna.
No, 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 no. No dobra, no Marta, to akurat możemy podpowiedzieć.
O tak, właśnie o niej myślę, no i to jest wszystko chyba.
Ale chyba kogoś zabrakło.
Chyba.
A, jest jeszcze kotek, tak.
To jest twoja odpowiedź?
Już kończysz, tak?
No tak, to są wszyscy.
Koniec?
Dobra, no to wpadasz gościa Freeze, a Freeze nie jest w jego ekipie?
Co? No ale przecież no ekipa Friza, no to jest oczywiste.
No ale ekipa
Ale nie wymienił Freeza, no nie wymienił.
No nie, ej, nie, nie, nie. To, że jest ekipa Friza, to jest oczywiste, że on jest.
Dobra, stary, wrzucamy go. Nie no, wrzucamy go.
Nie, no nie wiem. Dobra, gościu, wrzucamy go! Zostawcie mnie!
Kotek i Flis.
Ziom, co tu się stało?
Ej, czemu mnie wrzuciliście tak?
No nie wymieniłeś Freeza, źle odpowiedziałeś na pytanie, LOL.
Ja cię, ej, to było kozackie.
Ej, ale chyba ten glut jest naprawdę ciepły, no przyznaj, że jest ciepły.
Ej, naprawdę, to jest dużo przyjemniejsze, niż się wydawało na początku.
Chociaż jest lepki i śmierdzi.
Tak, jest naprawdę cały klejący, fuj.
O stary. W tej kolejce zostało jeszcze pytanie dla Sebastiana, więc ja biorę tutaj miseczkę i musisz coś, gościu, wylosować, więc proszę cię bardzo.
Pierwsza z brzegu, proszę bardzo.
Dobra, ej, połóżmy to, czekajcie.
Numer 7.
Siódemeczka, dobrze, jakie to będzie pytanie 7? Odpalaj telefon, zobaczymy.
Dobra, już mam wszystko, słuchajcie, pytanie siódme to jest: wymień co najmniej dwa kanały, które zapoczątkowały Minecrafta w Polsce na taką dużą skalę, na szeroką skalę.
No przecież to jest tak proste. No pierwszy taki, każdy go oglądał.
To jest mega proste, bo to są praktycznie dwóch pierwszych youtuberów w Polsce.
Ale ja nie oglądam.
A czy, wiesz, tam ich było kilka, nawet była jedna dziewczyna, więc może akurat ją kojarzysz, ale wystarczy dwóch wymienić.
Tak.
Nie mam pojęcia.
Minecraft w Polsce, początek.
Nie wiem, ale mnie to nie interesuje.
Stary, każdy ich zna, każdy.
No, pierwszy, największy taki YouTube, no musisz go znać.
Legenda!
Dobra, on sobie, nie, on się chyba już, słuchajcie, poddał. On się chyba już poddał. On się chyba, słuchajcie, już naprawdę podał.
Elo!
Ej, ale to było dobre.
Nosa mi...
To było naprawdę dobre. Stary, no chociażby JJ Joker, Magdalena Maria Monika, CTSG, Minecraft Polska.
Co? Co? No stary, nie słyszałeś o nim?
Nic mi to nie mówi.
Naprawdę? To na dół, no jeszcze raz skakuj, skakuj.
Nie, naprawdę o J... Nie, stary, to jeszcze raz. Jeszcze raz, dobra. Pcham go do dołu, gościu.
Nie! Skakuj tam! Bo do ciebie pójdę, a tego byś nie chciał, tak? Chodź tu.
Weź go wrzuć jeszcze raz za to, że on nie ogarnia.
Nie, nie, bo on mnie wrzuci, on mnie wrzuci. Zaczynamy czwartą turę naszych pytań, także Abra już losuje, coraz mniej karteczek zostało.
Nudzi mi się.
Tak, zostało tylko 6 kart. 15! Ostatnie pytanie.
15 to stary.
Dobra, słuchajcie, jednak <clears throat> oglądaliśmy tylko Abra na pytania. Przykro mi, ale w kolejnym odcinku będzie wiecie co, Jailbreak. Także kończymy odcinek, trzymajcie się, pozdrawiam was serdecznie. Pa. A, zapomniałem.